Wyłączona z regularnego ruchu pasażerskiego linia kolejowa na odcinku Szprotawa-Głogów. Znajdujemy się w miejscowości Dzikowice na przejeździe kolejowym. Akurat droga powiatowa prowadząca z miejscowości Wiechlice do Dzikowic i dawny domek dróżnika. Kolej ta powstała już w połowie dziewiętnastego wieku, więc możemy domniemywać, że budowla również powstała w tym samym okresie. Niemniej, jak widać po różnicach konstrukcji zabudowy, część zachodnia mogła zostać dobudowana później, albo była to pierwsza część. Budynek jest solidnie podpiwniczony. Znajduje się również na, ponad pierwszą kondygnacją poddasze mieszkalne. Widzimy też tutaj w partii poddasza taki gzyms kordonowy. No i charakterystyczny łupek, który chronił elewację od strony zachodniej, czyli ta, tu, gdzie najczęściej wieją wiatry, gdzie zacina wiatr. Kawałek na zachód od obiektu mieszkalnego był obiekt gospodarczy bądź sanitarny, prawdopodobnie toaleta.